Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Niebo płatkami się sypie lekko, światełka migoczą kolorowym sznurem. Dzieci cieszą się choinką zieloną, aniołki w ciszy przynoszą dary z chmur. Mikołaj w czapce przez komin wpada, prezenty dla małych i dużych w torbie niesie. Zapach pierników roznosi się w kuchni, zima śpiewa piosenkę słodką w lodowej opiece. Hej kolenda, hej kolenda, rozpalamy świece w noc zimową. W sercach ciepło, rodzina śpiewa o miłości, co nas grzeje słowem. Dzwony biją w oddali cicho, każdy marzy o tej chwili niepowtarzalnej. Święta wypełnione radością i śmiechem, choć za oknem śnieg sypie w ciszy. Wiatr z dźwiękiem dzwoneczków gra melodię, ptaki śpiewają pieśń na zimowym drzewie. Gdy rodzina razem siedzi zgodnie, to świąteczny cud płonie w naszych sercach. Hej kolenda, hej kolenda, rozpalamy świece w noc zimową. W sercach ciepło, rodzina śpiewa o miłości, co nas grzeje słowem.
Niebo płatkami się sypie lekko, światełka migoczą kolorowym sznurem. Dzieci cieszą się choinką zieloną, aniołki w ciszy przynoszą dary z chmur. Mikołaj w czapce przez komin wpada, prezenty dla małych i dużych w torbie niesie. Zapach pierników roznosi się w kuchni, zima śpiewa piosenkę słodką w lodowej opiece. Hej, kolenda, hej, kolenda, rozpalamy świece w noc zimową. W sercach ciepło, rodzina śpiewa o miłości, co nas grzeje słowem. Dzwony biją w oddali cicho, każdy marzy o tej chwili niepowtarzalnej. Święta wypełnione radością i śmiechem, choć za oknem śnieg sypie w ciszy. Wiatr z dźwiękiem dzwoneczków gra melodię, ptaki śpiewają pieśń na zimowym drzewie. Gdy rodzina razem.